Ła, kurwa, gdzie jestem? O Jezus Maria, ale mnie boli głowa strasznie, ta pierdziele. Kurde mać. Co tu się stało? Muszę zapytać, kurwa. O! Nic panu nie jest? Nie, nic mi nie jest. Kurde, ale trochę głowa mnie boli. No dobrze, no. Uległ pan wypadkowi. Tak naprawdę karambol. Tylko na chwilę wyjechałem do Stanów. Tutaj, Jezu. Pali tam się. Jeszcze. No, to chyba kierowca z Passata nie przeżył. No nie, pewnie już go zabrali. Tu też ciężko pewnie było. Ktoś tam siedzi jeszcze. Co to jest za jakiś ruski samochód? Nie, to nie jest jakiś... To jest Polonez. Dzień dobry. Co jest? Dzień dobry, halo, proszę pana. Dzień dobry, dzień dobry. Co się stało? Ja też zbytnio nie wiem, bo ja też z panem się zderzyłem. Ale jakiś tu karambol jest. O kurde. No, ciężko trochę. No, pana Polonezik to już na złom chyba pójdzie. Panie, u szwagra się wyklepie. No, ludzie to zawsze tacy uparci są. Tu pewnie też pan już... Też go zabrali. Tu to no spokojnie by przeżył, to jest lekkie puknięcie z przodu. Znaczy to lekkie to nie jest puknięcie, ale... No spokojnie, ci co tu by siedzieli, to by mieli już ciężej. No ładna nawet BMK. A taka... No to już poszła w gruzy. No z Passata coś wątpię, żeby ktoś przeżył. Niestety tutaj...
Zamknięte. O, dupa. Tu to w ogóle, nie wiem, czy w ogóle, tu się zaczęło palić po prostu. Nawet nie wiem, czy ktoś to miał prawo przeżyć, nie? Nawet nie wiadomo, co tu się stało. O, straż stoi. Pewnie już gasili to. Dzień dobry. Dzień dobry. To pan tu uległ też wypadkowi? No tak. A kto w ogóle wywołał ten wypadek? Zbytnio nie wiadomo jeszcze, ale chyba ten pan z czerwonego samochodu. Aha. O Jezus. A wie pan, co się w ogóle stało? Bo zbierałem informacje. Znaczy tak zbytnio nie wiem, ale jechałem sobie tak ze 100 na godzinę i z tego, co pamiętam, to zauważyłem tego, po prostu czerwony, właśnie ten czerwony samochód się cały chwiał i obok niego jechało BMW E36. Aha. BMW E36. No i pamiętam, że tam się zachwiały, razem się stuknęły chyba. I ja tam nie, ten, chciałem je wyminąć i ten. No właśnie ten czerwony samochód mi zajechał drogę i walnąłem. A za mną właśnie jechał ten pan z Poloneza. No kurde, kurde, ciężko. Nie, niech pan zadzwoni albo po rodzinę, albo po kogoś. A wie pan, ja tu tylko tutaj do Stanów to wyjechałem tylko na kilka dni, to mam tylko tu wuja i ciotę. Kurde. No to niech pan sobie zadzwoni po jakiś taksi czy coś. No właśnie chyba tak zrobię. Dobra, widzowie. Widzimy się, jak przyjedzie po mnie taksówka. Dobra, widzowie, już po mnie przyjechała taksówka. Dobra, gdzie podwieźć? Niech pan podwiezie na... No, pan tu ma nawigację. Dobrze, to już jedziemy.
Dobra widzowie, my się widzimy, jak ja już dojadę. My już dojeżdżamy. O, już jesteśmy. To tutaj. Dobra. Idziemy. Na razie idę do domu i później jeszcze wrócę, bo idę zamówić nowe bilety na wylot do Polski. Dobra widzowie, my już, no ja już tam zamówiłem ten bilet, a ja jadę ten. Jadę, biorę wuja samochód. Wujo był trochę zdziwiony, bo miałem właśnie wylatywać do Polski i wrócić tu za miesiąc. Powiedziałem, że wrócę. Bo ja to tylko w odwiedziny przyjechałem. No ale niestety wracam dopiero pojutrze, bo mam bilety pojutrze, więc jeszcze trochę będę w Stanach. Dobra, i nic nie jedzie. W ogóle mało samochodów ostatnio jeździ. Tutaj mieszka kumpel, to jeszcze podejdę do niego. Zaraz się widzimy, widzowie. Dobra, dobra, dobra. To nara. Dobra, widzowie. No, już większy ruch się zrobił trochę. No to jedziemy do tej wypożyczalni. No a teraz jest taka pora bardziej o ten, już po pracy, więc szarpie tym. No jak jest trochę tam tuningu włożone, no to... A my jedziemy właśnie do miasta. No trochę jest tutaj przypiłowane w tym samochodzie. Ci nie wiadomo co robią.
Nie wiem, o co im chodzi, że nie jadą. No, 40 na godzinę. Chłopie, jedź! Oż ty, gnoju, ty. No i co ja teraz wujkowi powiem? Ja pierdolę. Debil jeden. Mam wszystko nagrane. Dobra. Zbite. Maska też się już nie chce otworzyć. Może się trochę pougniata. O, dobra. Pojadę do tego mechanika. No to maska to wyjdzie z 200 zł. No i tam lampa jedna jest zbita. To ty? O ty. Masz za swoje. Dobra. No zielone mam! Ćwoku. Pcha się specjalnie, nie? Dobra, jeszcze na żółtym się przejedzie. I tu był gdzieś tu kolejka. To. Tu? Temu to co się stało? Pod górkę? Było gdzieś tutaj. Tu, o tu. O, jest ta wypożyczalnia. Dobra, widzowie, widzimy się, jak no, wypożyczę sobie ten samochód, a tego oddam. Dobra, dali mi Bardzo dobry samochód, bo jest to BMW 60 w M pakiecie. Właśnie chciałem coś, żeby miało kopa. To znaczy, żeby po prostu miało moc, bo ja tam lubię szybką prędkość. Nie wiem, jakiegoś gruzika, żeby mi wynajęli. Ha, bo tu jest parking, ja prawie wjechałem w te samochody, co tu stoją, bez sensu moim zdaniem. Tu w ogóle dwóch... Ten? Co? No jedź pan! No tu w mieście taki większy ruch, tam na... Za miastem już takiego nie ma. Dobra, też już widać, że opitalają to. Ja też jakoś szybko nie jadę, ale... Wiecie. Tamte to 30 jadą w mieście. Czemu się tu awaryjki włączyły? Dobra, ale my tam skręcamy. No, no Jezus Maria. Już mają pomarańczowe, to one już stoją. No dawaj. No ci się dopiero skapnęli, jak ja przejechałem tu, żeby zapalić światła. No jedź! Kurwa no. No chłopie, czemu ty jedziesz jakieś 30? No prawie ci przywaliłem samochodem z pożyczalni. No i on też jedzie tam, gdzie ja. No jedź! Jak ja nienawidzę takich ludzi! No jedź! Od razu dwóch se machniemy. Nawet może nie wiem, czy trzeciego. Czwartego. Nie, no, można cisnąć. Można udać kopa. Przecież kurna, niezdecydowanie.
Dobrze, nawet w miarę dobrze jeździ. Dobra, wyjeżdżamy. To jest po prostu sobie przetestować. Ale jak takie gruzy jeżdżą, to lewo, prawo, lewo. Dobra. Ten nawet nie wie, jak czy się zdecydować, czy w którą stronę jedzie. No znowu, kurna. Nic nie jedzie, a te stoją. No nawet kierunkowskazu nie włączę. Nie, ja już jestem kierowcą BM, a ten nawet temu się już kierunkowskazu nie chce włączać. Już tu po prostu... Ja tu mam pierwszeństwo. Nie, stop to... To jest droga dwupasmowa, przecież tu się dwa samochody zmieszczą. Dobra, nieważne co się stało z tą BMW, dostałem nowy samochód. Taki, żebym już nie miał poczucia mocy. Czekajcie, zrobię sobie tak. Jest tryb sport, to tam. Tylko przednią napędówka, no. Ona i to mi rozwala. Są frajdę. O, nadal go nie sprzątnęli, tego gruza. Znaczy to nie ten dwójka, to nie jest gruz. Bo on fajnie jeździ za to, ale... Chcę przetestować jego umiejętności, więc wyjeżdżamy z miasta, żeby się nim trochę pobawić. No proszę cię, choć masz słaby samochód, to jedź. Ja też mam słaby samochód, co za problem.
Dobra, pedał mu i rżnie. A te to? Masz, chłopie, jeszcze utuningowanego koweta. O, prawie się zderzyły. O Jezus. Żeby właśnie poszaleć. Dobra, nic się na razie nie stało. Nie wiem, dlaczego awaryjne się włączyły, ale tak dziwnie ciągnie, bo lekko zarysowałem, ale to tylko ryski oddam. Powiem, że tak było. Czekajcie, widzowie. No dobra. Coś tam pogrzebałem, ale powinno działać. Tylko tu też na autostradę się nie wiedzie. Ale to można tak zrobić. Zaciśnięty? Tak, no spokojnie, to tak będzie driftować, że aż miło. Łoż ty. Nie, bo w ogóle tam przedtem to się coś skrzywiło. Jakiś tam napęd, nie wiadomo czego, ja to po prostu poprawiłem w ustawieniach samochodu i teraz wszystko ok. To zrknęło i się naprawiło. No ja pierdzielę! Prawie te zarysowałem. No jedź! Kurna, łajzo jedna. A ten to co? Kurna. No jedź! Kurna, no jeszcze mi hamuje. No! Co robisz? To ja już jeżdżę nieprzepisowo, bo to się kurna nie da po prostu. No i chłop jest chyba do 100 coś. Nie, chłop jedzie z 20. 80 na blacie miałem i go na spokojnie wyprzedzałem. Sorry, że się awaryjki dołączyły.
Dobra, jedziemy, widzowita. Do wujaszka. No chłopie! Tędy się jechał do wujaszka? Chyba tak. Tak, tędy się jechał. Jak go wyprzedzę, to super. Super. Ale tak jest dobrze. Bo te to chłopy nie umieją jeździć, no kurn. Dobra, jesteśmy. Ustawmy sobie. Tym pojadę na lotnisko. Przed mną miałem jechać BM-em, ale widzieliście, co zrobiłem. Dobra. Mamy. Bierzemy ten samochód ciotki. I jadę jeszcze załatwić kilka spraw. Na pewno jeszcze, widzowie, jadę. Ten, załatwić sprawę. No kurna! Widzisz, że wyjeżdżam, a ten jeszcze daje mu gazu. Tak to będzie jechać mama mia 40, a tak to gazu, nie? Tak samo. No i jakaś mama mia, kurna. Ja z takimi mama miami się nie bawię, nie? Wiecie, ja też mam samochód, który ma też kopa. Któremu też mogę załączyć tryb sport, bo ma. Jest w automacie. No prawie zarysowałem, nie? Bo nie umieją jeździć. Tak to... Kurna. Coś się znowu. Albo już zarysowałem. Widzowie, idę zobaczyć, co się stało. Dobra. No lekkie zatarcie na tylnym zderzaku. Ale to tam wiecie. Dwie ryski zaledwie. No jedziesz? Dobra, ja mam zielone. No ja mam zielone, a ten się wpycha. To co to kurna czerwone to jest, nie wiem, jedź, a zielone to jest stój. Dobra. No kurna, drzwi mi się otworzyły. Zamknij te drzwi. Dobra. No. Nie chcą się domknąć drzwi.
Co się dzieje z tymi drzwiami? Domknij je po prostu. Dobra, już się same z siebie domknęły. Jezu, nawet nie dadzą przetestować samochodu. Tam kurna. Na trybie sport to by było lepiej. Tak, to jakieś gówno. Nie samochód. Tutaj tym wujka samochodem, co oddałem do wypożyczalni, to było ten. To wtedy było. Kurna, a nie jakiś... Czekajcie, załączę mu tryb sport. Teraz to będzie. Tu 300 cisłem, nie? Tym wujka to... Tym to jeszcze tak... Max to właśnie teraz pobiłem. Tak normalnie to nim ze 150 leciałem. Nie, no po prostu... No i dwa się pchają przed siebie. Jakiś mama mije, kurna. Dobra widzowie, jutro sobie jeszcze dokończę pracę, bo powiedziałem szefowi, że ja już wyjeżdżam na jakiś miesiąc do Polski, wracam. I jadę powiedzieć to szefunciowi, bo tak to się pewnie na mnie zezłości, że mu powiedziałem, no ten to też, po prostu kurna mama mija. No i co trąbisz? No kur... No i lusterko mi debil wziął. Ja już jest zgięte na maksa. I wyłącz mi do cholery te awaryjki. Kurna. Ja wchodzę w Google Maps, a ja chcę wyłączyć awaryjki. No chłop mi normalnie zgiął lusterko. Dobra. Muszę sobie naprawić. O, okej. Dobra, jedziemy, bo przecież takie ćwoki tu jeżdżą w tej Ameryce. Kurna nic, nic. Po prostu nic ich nie obchodzi w tej Ameryce. Ja też, nic mnie nie będzie obchodzić. No i co mnie to obchodzi? Mi się nic nie stało. Tobie się lekko wgniótł uderzak. Co mnie to obchodzi?
Jakieś kurna, ja się nie będę bawił z jakąś mama miją, kurna. Jakaś mama mia to... Mama mia to sobie może wsadzić w dupę kija. Ja wracam do chałupy. Koło kamieniołomu sobie przejedziemy. Tu kurde, no prawie w ciebie wjechałem, chłopie.